Cześć moi drodzy, dzisiaj w tym odcinku chcę wam powiedzieć, kiedy pojawi się druga część odcinka pięćdziesiątego siódmego Skibidi Toilet, bo mam już informacje na ten temat i dzisiaj się z nimi podzielę właśnie z wami. Bardzo serdecznie zapraszam do zalajkowania mojego kanaliku, no i zapraszam was też na moje inne kanały, link macie w opisie, wszystkie moje kanały w jednym miejscu, tam jest na mojej stronie internetowej. Moi drodzy, zaczynajmy od tego, że no, powiem wam szczerze, że niestety nie wiem, na ile części będzie ten odcinek podzielony, bo wszyscy, większość osób mówi, że tylko dwie części, że część druga, która będzie niedługo, będzie tą ostatnią. Wydaje mi się, że jednak nie, że to jest taki odcinek prawie finałowy i tu będzie więcej części. Natomiast kiedy będzie ten odcinek? No i już służę wam pomocą. Proszę bardzo. Jeden z tych osób, które zarządzają, adminują w Discordzie, oficjalnym na Discordzie DaFuqBooma. Mamy także druga część jest w procesie tworzenia i będzie prawdopodobnie e, jakby opublikowana, wydana siedemnastego lub osiemnastego sierpnia. Także słuchajcie, jutro albo pojutrze będziemy mieli ten odcinek. Mam nadzieję, że będzie to dzień jutrzejszy. Byłoby naprawdę mega fajnie. Oczywiście no, to nie zależy od nas, trzymajmy kciuki, żeby było tak, że ten odcinek jednak wyjdzie nieco szybciej. No ale wiecie, różnie to bywa, może być jakaś przesuwa, więc tak optymalnie to osiemnasty można brać pod uwagę. Także zapowiada się mega fajnie, jeżeli już jestem tutaj w tym miejscu, to też opowiem wam może moja, moją taką przepowiednię, predykcję tego, co się wydarzy i według mnie tutaj będziemy mieli do czynienia z walką. Wyda- Słuchajcie, wydaje mi się nadal, że tak jak ja wam mówiłem o mojej teorii, że ten, ten kameraman, ten ninja, on coś zostawił tutaj w, na Skibidi Toilecie. Zresztą jak sobie usłyszycie to głośniej, przygłośnimy. O, słyszeliście ten dźwięk? To jest taki dziwny, charakterystyczny dźwięk, który świadczył, że coś zostało jakby wyłączone. Wydaje mi się, że ten Skibidi Toilet został e, zniszczony, albo prawdopodobnie będzie w jakiś sposób e, opętany również. Może ten Skibidi Toilet zostanie przejęty w jakiś sposób, ale coś tu się wydarzyło. Myślę, że Ninja Cameraman na marne nie poświęcił swojego żywota i mam nadzieję, że on zostanie naprawiony i ulepszony przez inżynierów. Pamiętajmy, że to jest ta grupa bojowa, gdzie w której były też inżynierowie na tych helikopterach, więc zobaczymy. Wydaje mi się, że dalej będziemy mieli kolejną walkę z z oczywiście z G-Manem, chociaż pamiętajcie, że podczas walki z Cinema, Cinema Man kontra tych czte-, pięciu Skibidi Toilet czy czterech, tam na końcu pojawił się ten z nożami i on potem już nie był widoczny, więc być może on tu też się pojawi, bo to jest też ta, te, ten Westland, tak, tak się to nazywa ta lokacja i on tam był, więc wydaje mi się, że to da-, on tutaj jest. Jeszcze czymś zostaniemy zaskoczeni. Ale to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i przypominam, że mam właśnie tą stronę internetową, gdzie są wszystkie, wszystkie odcinki, wszystkie moje kanały, więc jak ktoś chce śledzić, co, co ja robię, zapraszam serdecznie.